Dalej ją prowadzić.
Ja powiem pani, że nie, nasz premier oskarżany przez PiS o te rzeczy, wszyscy byliśmy z nim i wszyscy byliśmy murem za nim. Ale
Ale co z tego? My też.
no
My byliśmy wszyscy oburzeni i oni mieli
no,
Brak wam wyrazistości.
przerażenie, ale was słyszeliśmy.
To musi być.
ale co ma... Szanowni Państwo, sądy też muszą mieć podstawy do tego, żeby wydawać wyroki i sądzić. Do tej pory słyszymy, że wrak ma wrócić. Mamy osoby, które to mówią. Jesteśmy murem i byliśmy murem za Donaldem Tuskiem i jesteśmy murem za marszałkiem Grodzkim. I powiem Państwu, każdy z nas każdego dnia może się spodziewać, że takie oskarżenia przeciwko niemu zostaną wysunięte. Dlatego wszyscy musimy być razem i wiedzieć, że trzeba świadczyć prawdę o danej osobie i nie można ulegać temu, co jest robione. Nazywał Donalda Tuska, no wiemy, kto go nazywał mordercą, kto krzyczał i wiemy, że krzyczał nawet takie rzeczy z mównicy sejmowej. Nie dopatrzono się w tym łamania prawa. Nie dopatrzono się tego, że należy taką osobę skazać. To jest bardzo trudna sprawa, bo takich oszczerstw wobec ludzi jest ciągle bardzo dużo i nie ma tutaj podstaw, poza tym, że twardo stajemy i mówimy: nie, to jest nieprawda, my w to nie wierzymy.
Znaczy, ja uważam, że trzeba częściej, mocniej i głośniej chodzić do prokuratury. No bo jak czytam, że
Ale czyjej prokuratury?
Maciej Laski parę dni temu pracował w Komisji Smoleńskiej. Ja teraz słyszę agent rosyjski. No to przecież mnie na szlak trafia, a pan poseł Laski mówi, a Lasek, przepraszam, a trudno. Nie, moim zdaniem to, co myśmy za mało robimy, nie dopilnowujemy, ale powiedzcie mi, że się mylę.
Mylisz się, Lena, bo w tych wszystkich sprawach wnioski do prokuratury składał nasz klub, składały osoby z zewnątrz. Nawet ten wniosek do prokuratury ostatni o naszych kolegach europosłach, których wieszano jako zdrajcach na szubienicy, też to zostało odsunięte, umarzone. My musimy go
Ale pokazujcie to. To musi być.
Szanowni Państwo, to ja teraz powiem. My to nagłaśniamy, my o tym mówimy. My nie mamy żadnych mediów, mamy tylko internet. W telewizji jednej, drugiej i trzeciej, jednej, drugiej i trzeciej są bardziej nam sprzyjające albo całkowicie nas niszczące. Jeżeli oglądam telewizję publiczną i widzę w dzień w dzień, co jest mówione na mój temat, to naprawdę przestaję to oglądać, bo nie chcę się denerwować, chcę zapomnieć, że oni są. Przyjdzie czas na rozliczenie i oni za tę propagandę będą musieli zapłacić.
I to wszystko było skład i to się dzieje. I my tylko naprawdę z takim kłamstwem, z taką bezczelnością, z takim śmianiem się tam w twarz jest bardzo trudno prawnymi, uczciwymi metodami walczyć, bo my musimy to robić zgodnie z prawem, uczciwie, stanowczo, ale uczciwie nie możemy łamać prawa, nie możemy tego prawa obchodzić, bo jeżeli będziemy się tak zachowywać, to będziemy tacy jak oni, a tego naprawdę nie chcemy. Bo jeżeli będziemy się zachowywać jak oni, to znaczy, że oni wygrali. Że zrobili, że jesteśmy takimi ludźmi, dla których wartości nie mają znaczenia, dla których honor nie ma znaczenia, dla których prawda nie ma znaczenia. I proszę zobaczyć, pan minister Macierewicz, prawda? Komisja Smoleńska, za którą płacimy straszne pieniądze, nic nie zrobiła. Musi przyjść czas rozliczenia i wtedy wszystkie te osoby będą musiały ponieść konsekwencje.
Drodzy Państwo, jeżeli ja pozwolę sobie dodać do odpowiedzi pytanie odnośnie rozgłaśniania afer, rozgłaśniania, zgłaszania do prokuratury. Drodzy Państwo, my w tym wszystkim możemy pomóc. My w tym wszystkim możemy pomóc. Każdy, kto ma dostęp do internetu, każdy, kto jest zainteresowany, każdy, kto taką wiadomość dostaje, podać ją dalej. I nie bać się podawać ją poza krąg własnych znajomych. Istnieje bardzo dużo stron internetowych, istnieją fora, na których działają Polacy zamieszkali w Wielkiej Brytanii. Różne rzeczy tam się publikuje, ale nie możemy ich oddawać walkowerem, dlatego że nam się nie podoba treść jednego czy drugiego. Musimy wchodzić i mieć odwagę i podawać, bo jeżeli my nie będziemy tego robić, no niestety nie możemy ich zostawić samych. Nie możemy zostawić partii politycznych, partii opozycyjnych samych i później oczekiwać efektów. Także, drodzy Państwo, to też zależy od nas. Dziękuję.